Witam Was serdecznie w programie Granie o punkty Extra. Podsumowanie naszego programu. Prezentuję Wam odpowiedzi. W pierwszej zagadce należało ułożyć słowo ze wszystkich liter. Poprawna odpowiedź to ortografia. W drugiej zagadce trzeba było ułożyć dwa znane przysłowia. Takie były: Kruk krukowi oka nie wykole, prawda w oczy kole. W trzeciej zagadce trzeba było znaleźć obrazek różniący się od pozostałych. Poprawna odpowiedź to A4. Wyniki dzisiejszego programu możecie zobaczyć w linku w opisie. I te wyniki, to co wy wygraliście, wam oczywiście oficjalnie wyświetlamy. Gratuluję wygranej i zapraszam Was na nasze kolejne programy. Do zobaczenia.